Siemanko, jestem podczas gry, ale dzisiaj y, powiem wam, gdzie jest Fortbajt. Y, gdzie jest Fortbajt, y, najnowszy. Y, można znaleźć na słonych strzechach i on będzie dokładnie tutaj. Dokładnie tutaj. Tu będą takie, o, tu będą te znaki. I on będzie dokładnie tutaj sobie. I po prostu musicie polecieć tu, po prostu polecieć tu i go wziąć. Zobaczę dokładnie, może go tu mam. O, można znaleźć na słonych strzechach. I on będzie sobie tu, dokładnie tu, zobaczcie. Po prostu można go wziąć i tyle. No i no tyle w sumie, nie? Dziękuję za uwagę i elo.